Dzień dobry, to jest poranna rozmowa telewizji w Polsce dwadzieścia cztery. Naszym gościem poseł Zbigniew Kuźmiuk, Prawo i Sprawiedliwość. Dzień dobry.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Panie pośle, zacznijmy od tematu, który wczoraj no, zmroził chyba wiele osób, zwłaszcza w Prawie i Sprawiedliwości. Ryszard Cyba wypuszczony na wolność, zawieszenie kary, tak w zasadzie zostało to jakoś dziwnie ujęte w tym dokumencie. Jak pan zareagował, gdy się pan dowiedział, że morderca na wolności?
Pani, tak się składa, że pan świętej pamięci, pan, pan Rosiak był asystentem Janusza Wojciechowskiego, europosła. Razem w tym czasie byliśmy europosłami. On miał wspólne z innymi posłami do polskiego parlamentu biuro w Łodzi. I to było pierwsze biuro, do którego Cyba trafił. Rzeczywiście morderstwo w, ze szczególnym okrucieństwem. On strzelając do, do świętej pamięci pana Rosiaka wystrzelał cały magazynek. Chyba trafiły tego człowieka cztery kule, więc nie było szans na, na, na jego ratunek. Miał jeszcze nóż myśliwski i paralizator. Rzucił się w następnym biurze na, na innego młodego człowieka. Poderżnął mu gardło. On się bronił. To, to były w ogóle no, dramatyczne sceny. Tam byli jeszcze inni ludzie przerażeni i sparaliżowani. Na szczęście byli na tyle przytomni, że, że wydzwonili straż miejską i dwóch strażników było gdzieś tam w pobliżu tego, tego budynku i ci strażnicy wpadli do tego biura i go obezwładnili. Gdyby to się nie stało, to najprawdopodobniej tych ofiar by było więcej. Więc to, to, to zupełnie dramatyczne sceny i, i, i ci ludzie to wszystko pamiętają. Zresztą ten drugi człowiek ciężko ranny, niedużo brakowało, bo on mu przeciął gardło, żeby przeciął mu tętnicę i to by była także ofiara śmiertelna. Więc te wydarzenia były rzeczywiście straszne. Później oczywiście wtedy rządziła Platforma. Wprawdzie ten wyrok zapadł stosunkowo szybko i był surowy, bo, bo, bo dożywocie. No ale tam się pojawiły historie, że na liście tego człowieka nie byli politycy Prawa i Sprawiedliwości, także inni politycy i tak dalej, i tak dalej.
Czyli próba rozmycia jakiegoś tej odpowiedzialności.
Tak, próba rozmycia, nie ulega wątpliwości, że, że, to, że to człowiek zafiksowany, że tak się wyrażę, na zemszczeniu się na Prawie i Sprawiedliwości. Nie Jarosława Kaczyńskiego, zresztą wie pani, ta historia jest dłuższa.
Zresztą krzyczał, że chciał zabić Jarosława Kaczyńskiego.
On był na jednym z, na jednej z miesięcznic czy rocznic smoleńskich.
To dziewiętnastego października, do kiedy doszło dwa tysiące dziesiątego, czyli kilka miesięcy po tragedii smoleńskiej.
Tak, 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 więc miesięcznicy wcześniej. Tyle tylko, że, że nie był w stanie dostać się w pobliże Jarosława Kaczyńskiego. No więc teraz to wydarzenie jest rzeczywiście nie, nie, niesamowite. Ja oczywiście nie znam procedur, jakie w tej sprawie powinny być prowadzone, ale nie ulega dla mnie wątpliwości, że jeżeli taki człowiek jest z jakichś powodów wypuszczany z więzienia, to przynajmniej ludzie, których on próbował zaatakować, powinni być uprzedzeni.
osiemnastego marca, mhm. jak wynika z tych dokumentów z portalu Niezależna, mhm. został wypuszczony i dzień później zaatakował kolejne osoby.
No więc właśnie, to jest, wie pani, no, miał jakieś badania lekarskie. Rozumiem, że, że przed tym wyjściem no, był pod tym kątem zbadany. Jeżeli nie gwarantował bezpieczeństwa, to dlaczego został wypuszczony zwyczajnie na, na, na ulicę?
Czy ewentualnie stan zdrowia, no, ten człowiek już ma, ma swoje lata, ale czy ewentualnie stan zdrowia dla pana jest argumentem, który może być czymś, co pozwala wychodzić mordercom na, na wolność?
To prawda. Wie pani, no, jeżeli rzeczywiście stan zdrowia tego wymagał, choć jak pani wie, więzienia mają, mają przecież te części szpitalne, no tak się składa, że, że obecny pan poseł, który jest w areszcie śledczym w, w Radomiu, właśnie z tego względu, ponieważ jak wiemy, już jest, jest chory i to, to ciężko.
O Dariuszu Mateckim rozmawiamy.
No więc właśnie, więc tam są, jest oddział szpitalny, więc jeżeli tak groźnego człowieka chce się leczyć, to można to robić w warunkach więziennych. Jeżeli nie było takich warunków, no to w oczywisty sposób należało go umieścić w ośrodku zamkniętym, a nie wypuścić go jeszcze z pokaźną sumą pieniędzy zwyczajnie na, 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 na ulicę. To są jakieś, wie pani, nie bardzo wiem, co legło u podstaw tej, tej decyzji. Czy to jest jakaś prowokacja w stosunku do naszego środowiska? Czy to ma wystraszyć w ogóle ludzi z naszego środowiska? Nie wiem, mam nadzieję, że przynajmniej dzisiaj któryś, przynajmniej pani minister odpowiedzialna za więziennictwo, zabierze głos i wyjaśni tę sytuację, bo polskiej opinii publicznej należy się naprawdę no, poważne wyjaśnienie.
No, kilka... Kil...
Dlaczego ten człowiek skazany na dożywocie nagle wychodzi i wychodzi tak naprawdę na ulicę z pokaźną sumą pieniędzy?
Nie wiem, czy to można łączyć, ale kilka miesięcy temu Maria Erhard, Ejchart powiedziała, że więzienia są przepełnione i będzie dążyć do tego, żeby w tych więzieniach było dwadzieścia tysięcy osób mniej.
Wie pani, no, b, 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 ta ekipa prowadzi specjalną jakąś politykę penitencjarną, natomiast no, rozumiem, że jeszcze w polskich więzieniach są miejsca dla okrutnych morderców. Ich nie ma kilkudziesięciu tysięcy na szczęście, więc miejmy nadzieję, że tego rodzaju ludzi wypuszczać się nie będzie. Naprawdę należy się poważne wyjaśnienie. Już nie mówię, żeby w tej sprawie zabrał głos premier, bo bardzo często na, na portalu X w, w sprawie błahostek potrafi.
Głównie Błahostek.
No więc właśnie, zabrać głos to jest rzecz wręcz nie, nie, niesamowita i, i moim zdaniem Rzeczywiście przynajmniej pani minister odpowiedzialna za więziennictwo powinna to dzisiaj publicznie wyjaśnić.
Panie pośle, chciałem pana zapytać jeszcze, zmieniając już temat, kwestię migracji, bo to też rozpala emocje wśród, wśród Polaków. Rząd przekonuje, że nie mamy się czego obawiać i to politycy Koalicji Obywatelskiej. W przypływie szczerości inni politycy mówią, że nie no, już ten pakt migracyjny on po prostu wejdzie, jak na przykład Joanna Scheuring-Wielgus, która nie musi się przed wyborami, e, nie musi przed wyborami kłamać, bo, bo, bo nie startuje. E, Jak, jak to będzie?
Co więcej, kandydatka z jej środowiska nie ma szans na, na jakikolwiek wybór, więc nie musi się krygować. Ma pani rację, pani redaktor. Coraz więcej faktów po, po, potwierdza to, że te wydarzenia związane między innymi z tym, ta ustawa o zawieszeniu prawa do azylu i to słynne rozporządzenie i te naciski na, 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 na prezydenta, żeby natychmiast tę ustawę podpisał, to czysty P R. Prawnicy przeanalizowali owo rozporządzenie i okazuje się, że to zawieszenie prawa do azylu, które wywołało tyle emocji, ono zgodnie z tym rozporządzeniem obowiązuje tylko dokładnie na tej kresce granicznej.
Na tej linii, na tej cieniutkiej linii.
Tak, natomiast ci ludzie, którzy próbują forsować tą sto osiemdziesięciokilometrową zaporę, bardzo często dysponując, wie pani, spawarkami, które pozwalają przecinać elementy metalowe tego, tego płotu, więc nie ulega dla mnie wątpliwości, że za wiedzą, za wiedzą i zgodą służb białoruskich.
Są wspierani.
E, oni po dostaniu się na polską stronę już e, mogą składać wnioski o azyl. Dlatego tam są wpuszczone organizacje pozarządowe.
No właśnie, ale panie pośle, to jest bubel, który wynika z nieumiejętności, niewiedzy.
Nie, pani, re... pani redaktor, moim zdaniem to jest...
Ktoś jest po prostu tak nieogarnięty, że coś takiego napisał?
Za... Nie, to jest z jednej strony, wie pani, podbudowanie emocji, jak my tutaj pilnujemy tej granicy, z drugiej strony gest w stronę środowisk, które Tuska wspierały. Nic takiego się nie dzieje. Jeżeli prze, przekroczą tę barierę, będą mogli złożyć normalnie wnioski o azyl, przy czym my o tym nie wiemy, bo jest wielkie halo, zawieszamy prawo do azylu. Natomiast to jest odwracanie uwagi od tego, co się dzieje na granicy zachodniej. A tam wiemy, że Niemcy mają w zasadzie wolną rękę. Wie pani, to zawracanie jest możliwe, natomiast Niemcy, służby niemieckie w każdym przypadku on powinien być opisany i one po, powinny polskiej stronie udowodnić, że ten człowiek na pewno dostał się do Niemiec z terytorium Polski. Jeżeli ci ludzie wędrują od naszej wschodniej granicy, wędrują, jadą w jakiś sposób, no to przecież nie przemieszczają się przez Polskę prze, przez godzinę czy dwie. Wymaga to sporej ilości czasu. Gdzieś są, coś kupują, mają jakieś, nie wiem, bilety, mają, nie wiem, paragony z jakiegoś sklepu. Więc Niemcy powinni udowodnić, że oni na pewno byli po stronie polskiej i polska strona powinna tego zażądać. W ogóle tego nie żąda.
Ale rządzący mówią, że teraz mniej jest tych zwrotów niż było za waszych czasów, niż było wcześniej.
Pani redaktor, to oczywista nieprawda, to znaczy Tu jesteśmy faszerowani jakimiś fałszywymi statystykami. No właśnie, pan premier na, na X-ie pisze, że wtedy było więcej, czy nagrywa filmik, a teraz za jego rządów jest mniej. No jest dokładnie odwrotnie. Po, z danych Bundestagu, czyli tych adresowanych do niemieckich posłów, bo ich się rzetelnie informuje, wynika, że takich zwrotów w dwudziestym trzecim roku było około tysiąc siedemset, zawracań dokładnie, a w tamtym roku dziewięć tysięcy trzysta kilkadziesiąt. Więc to jest wielokrotnie więcej. Co więcej, pani redaktor, odnoszę wrażenie, że część tych zawracań odbywa się w ogóle bez kontaktu ze stroną polską. No bo jeżeli...
To chyba nie tylko wrażenie, panie pośle, tak po prostu jest.
No więc właśnie, także państwa, te, te telewizja pokazywała, w jaki sposób się to odbywa. Były nawet informacje, że Niemcy nie chcą, żeby ich samochody policyjne rzucały się w oczy po polskiej stronie. W związku z tym zapraszane są samochody Polskiej Straży Granicznej albo policji i one przewożą usługowo tych ludzi na stronę polską. Zresztą ta opinia niemieckiego rządu, a także rządu landowego, że z Polską współpracuje się w sprawie tych zawróceń świetnie, natomiast bardzo źle z Austriakami, Włochami i tak dalej, no świadczy o tym, że tu jest wyjątkowa przychylność. To jest sposób spłacania długów Tuska wobec Niemców. No miał silne wsparcie z Berlina. Wie pani, ono nie jest, mówię o kampanii wyborczej, ono nie jest udzielane za darmo. No i teraz y, trzeba te długi regulować. To jest jeden ze sposobów regulowania tych długów wobec Niemców.
No to jeszcze a propos pieniędzy, Andrzej Domański, który blokuje pieniądze Prawu i Sprawiedliwości chyba od dziewięćdziesięciu dni, jak tak do, do, dobrze liczę. Chwali się, że inflacja spada, jest niższa niż prognozowana, bodajże tam cztery i dziewięć pokazuje. Pan odpowiedział, że to nie dlatego, że inflacja spadła, tylko dlatego, że są inne metody mierzenia
Tak. Pani redaktor, żebyśmy się dobrze rozumieli, ten tak zwany koszyk zakupowy, z którego mierzy się tę inflację, on jest zmieniany corocznie i rzeczywiście tam odzwierciedla zmianę preferencji. Więc ta, ta zmiana nie jest dziwna. Natomiast w jaki sposób go zmieniono w tym roku, to już jest dziwne. Akurat zmniejszono udział wydatków na żywność w tym koszyku i wydatków na e, e, energię, utrzymanie domu, tam to jest taka trochę większa pozycja.
energię.
I to aż o trzy punkty. Do tej pory to było czterdzieści osiem z kawałkiem. Tego rodzaju wydatki stanowiły w całym koszyku, czyli prawie połowę. Więc to są nie, nie, niesłychanie ważące wydatki. Jeżeli zmniejsza się je o trzy punkty do czterdziestu pięciu, tam z niedużym.
Czy po prostu nie są tak istotne, zmieniono ten koszyk.
Tak, natomiast akurat tego rodzaju ceny zarówno żywności, jak i nośników energii, no wiemy, że gwałtownie rosną. Sam GUS podaje, że w marcu ceny żywności wzrosły w stosunku do marca poprzedniego roku o sześć i siedem dziesiątych procent, a ceny energii o trzynaście chyba i dwie dziesiąte. Więc to są naj, naj, Mocniej rosnące ceny i udział tych wydatków się po prostu zmniejsza. Przecież to jest oczywista manipulacja. Dzięki temu uzyskano przynajmniej cztery dziesiąte punktu procentowego niższą inflację. Pani, to jest presja na Radę Polityki Pieniężnej, żeby obniżyła stopy. Rada jest otwarta, bo zdaje sobie sprawę, że podwyższone stopy negatywnie oddziałują na wszystko, co się dzieje w gospodarce. Tylko do tego musi mieć twarde dane, czyli spadającą inflację. No to próbuje się zrobić spadającą inflację przy inflacji tak naprawdę rosnącej. Policzyłem na piechotę, tak jak mogłem przy tym swoim aparacie skromnym badawczym, że to jest inflacja w, w, w lutym to powinno być pięć i trzy dziesiąte, a było cztery i dziewięć, a w tym miesiącu pięć i cztery dziesiąte. Można powiedzieć, że, że niedużo, no ale jednak to jest trend rosnący. Rządzący wykazują, że no przynajmniej utrzymuje się na tym samym poziomie.
No tak, bardzo na tym zależy rządzącym, żeby pokazywać, że jest dobrze i będzie jeszcze lepiej, a jak jest, to Polacy czują w kieszeniach.
Dokładnie tak. To prawda.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Zbigniew Kuźmiuk, gościem porannej rozmowy w telewizji w Polsce dwadzieścia cztery. Chwilkę, chwila przerwy i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.